Jesteśmy na pięknym obiekcie. O, piękna strzelnica. Nowa. Nowoczesna, chuj. Kurwa, piękny obiekt. Mamy Marcin obiekt.
Szeregowy Okupnik, kurwa. Szeregowy idziemy sobie zrobić, kurwa, przy tym, kurwa, tym ładnym zdjęcie.
Si. Si Calafao. Przepiękny obiekt, nie?
Przy tamtym, tym, takim, tym.
Są dziwki ino i co ino?
Bierz tą broń, żołnierzu.
Bierz tą broń, żołnierzu.
I idziemy tam.
No, kurwa, ładnie jest.
Kurwa, właśnie, o to się rozchodzi.
Kurwa, pięknie.
I tak chcemy, damy komuś aparat.
Mamy piękny obiekt tutaj.
Potrzebujecie?
No, ładne zdjęcie jest, co?
Zaświadczenie? Zaświadczenie?
Tak, szeregowy Okupnik
To 100. Imię?
i Jarosław.
Okupnik.
Tak.
Okej. Pan?
Ja właśnie nie wiem.
Weź.
Mogę wyjąć, niech będzie. Hoffman, szeregowy Hoffman.
Dowódco potrzebny jest do zaświadczenia na przykład na...
2 F?
Nie, pojedynczy idzie.
O, jak to się mówi?
1 N?
Tak, wszystkie.